Rok 1920. M.W. O życiu. Życie nasze, jakie ono niezrozumiałe, wielkie i śmieszne zarazem. Dla wielu jest ono niepojęte dlatego, że nie rozumieją celu swego życia. Większość żyje, biorąc za cel materializm. Często można słyszeć: życie tak krótkie, trzeba wziąć z niego wszystko, co tylko się da. Ale zapominamy o tym, że to nasze życie ziemskie jest szkołą przygotowawczą dla życia wiecznego. Co tu posiejemy, to zbierzemy tam, w innym już życiu. Wielkiem jest życie już przez to samo, że człowiek może być władcą i panem siebie, ale niestety zamiast panować i królować, człowiek staje się niewolnikiem swoich namiętności i materializmu. I na koniec czynimy nasze życie śmiesznem, żyjąc tak, jakbyśmy mieli żyć wiecznie na ziemi i jakby to, co posiadamy, było rzeczywiście naszą własnością. Jutro nie nasze, zarówno jak i to, co mamy, bo dane nam tylko do czasowego użytku. Wcześniej czy później, o ile los czy ludzie nie wydrą nam naszego mienia, zostawimy je dla użytku innych z chwilą śmierci. To wszystko, co nas otacza, każda rzecz, każdy sprzęt, do którego przywiązujemy często tyle znaczenia i po które sięgamy nieraz nieczystą ręką, to wszystko dane nam czasowo, nawet często nie dane, ale wzięte przez nas samowolnie. Podobniśmy do dzieci, którym w gościnie dano zabawki. Dzieci się bawią, cieszą się niemi, nieraz się kłócą i biją, odbierając je sobie wzajemnie i gdy przyjdzie pora powrotu do domu, zabawki, które dane były czasowo, trzeba zostawić. I kiedy w domu dzieci upominają i karcą starsi za niewłaściwe zachowanie się w gościnie, dzieci się wstydzą. Tak i my kiedyś po powrocie do domu w pozagrobowe światy będziemy cierpieć, że żyliśmy po większej części w pogoni za materializmem. Naszą własnością jest tylko to, co pójdzie z nami w zaświaty, co nas potępi albo zbawi wobec Boga i własnego sumienia.
Całe życie przechodzi nam w pogoni za ułudnymi mrzonkami, co się zwie szczęściem. Łamiemy wszystko na swej drodze, więzy rodzinne, honor, dobre imię, wchodzimy w układy z sumieniem. Zdolniśmy deptać po trupach, żeby tylko osiągnąć to coś, co nazywamy szczęściem. Ale co to jest właściwie szczęście? Czy bogactwo, które daje fałszywych przyjaciół i w końcu przesyt życia? Czy nie słyszymy o znudzonych i niezadowolonych z siebie i świata całego miliarderach? Czem jest szczęście? Czy chwałą, którą w końcu zaćmi inna chwała, jeszcze głośniejsza? Czy stanowiskiem, o które ciągle trzeba się obawiać, żeby go nie wydarły nam warunki albo źli ludzie? Na koniec, im wyższe stanowisko, tem większe cierpienie, często niewidzialne, a jednak równie bolesne. Czy istnieje w ogóle na ziemi szczęście? Czy był kto kiedy prawdziwie szczęśliwy? Coś wam powiem. Szczęśliwym będzie ten, kto może powiedzieć: już mam szczęście, bo nie dbam o nie. Szczęściem jest chwila, czasem taka ulotna i nieznaczna, że dopiero wtedy się ją ocenia, gdy przeminie. Szczęście nasze jest w nas samych, bo ile człowiek sam przez się niezdolny być szczęśliwym, to życie szczęścia mu nie da, bo zawsze znajdzie się coś, co je zatruje. Trzeba we własnej duszy szukać szczęścia, ulec i przyjąć wszystko, co los nam daje, umieć zastosować się do wszystkich warunków życia i zawsze, w najgorszych nawet okolicznościach, zawsze znaleźć dobrą stronę. Szczęśliwym będzie, kto otrze cudzą łzę, pomoże w niedoli, wesprze w potrzebie, kto poda rękę przyjaciela i brata tym, którzy zmęczeni życiem stoją nad przepaścią i gotowi samowolnie przerwać pasmo życia, nieświadomi tego, że za grobem czeka samobójców nie odpoczynek, ale męki stokroć gorsze niż te, które życie im dało na ziemi. Właściwie nie życie daje katusze i krzyże, ale ludzie sami sobie je tworzą.
Najstraszniejszym ciosem nam się wydaje śmierć ukochanych, ale trzeba się tylko zastanowić, że każdego z nas to czeka, że dążymy wszyscy do kresu życia, do śmierci, że wszystko, co żyje, umrzeć musi. Ale egoizm w nas woła, dlaczego nie umarł ojciec X, ale mój? O ile los nam nie szczędzi ciosów, to narzekamy i mówimy, że Bóg jest niesprawiedliwy, ale trzeba uświadomić sobie całe swoje życie i zastanowić się, czy warci jesteśmy lepszej doli, czy zasłużyliśmy na nią swem życiem i czy te warunki, jakie mamy, nie są za dobre dla nas, którzy zapomnieliśmy o wszechistności, o dobrych uczynkach, o bliźnich. Ostatecznie pomyśleć o tych, którzy żyją w jeszcze gorszych warunkach, porównać los swój z losem innych, a własne nieszczęście zmaleje może, nawet zniknie zupełnie. Często się zdarza, że to, co na razie zdawało się okropnym ciosem, z biegiem czasu przeistacza się w szczęście. Całe nasze życie to walka o dobrobyt, o materializm, o stanowisko. Wszystko dla ciała i prawie nic dla duszy. I gdy to ciało, dla którego tylko żyje człowiek, legnie już w trumnie, całkiem maluczkiem i nędznem się ono staje. Oczy, które szukały tylko złota i błyskotek, zamknęły się dla życia ziemskiego i widzą tylko swoją nędzotę, grzechy i ubóstwo duchowe. Ręce, co pracowały przeważnie na to, aby otoczyć ciało przepychem i zbytkiem, które sięgały może i po cudze mienie, pokornie złożone na krzyż, ostygły, jakby dając do zrozumienia, że nic ze sobą nie biorą, o co walczyły przez całe życie. To ciało, które otaczane było taką troskliwością, że dla niego zapominana była dusza, za chwil kilka grabarze ciężką zasypią mogiłą. Póki człowiek żyje, wszystkiego mu mało, zawsze chce więcej, więcej i więcej i nie ma granic pragnieniom, aż dopóki nie zadowoli go parę metrów ziemi i ciężka trumna. Tydzień, miesiąc, rok, ludzie będą jeszcze wspominać o zmarłym, aż wreszcie zapomną i tylko uczynki jego będą żyć długo na ziemi, a z nim w pozagrobowym życiu te uczynki będą wieczne.
Dlaczego tak boimy się śmierci? Dlaczego napawa nas ona tak panicznym strachem? Dlatego, że choć nie chcemy w to uwierzyć, jednak instynktownie odczuwamy, że trzeba będzie zdać rachunek z każdego uczynku, że z chwilą śmierci nastąpi zapłata. Paradoksalnie, śmierci najbardziej obawiają się ludzie, którzy najmniej dbali o życie, o życie swego wnętrza. Przyjście na świat i śmierć są to okresy, poza którymi stoi nieodgadnięte, niezrozumiałe, tajemnicze coś. Dbajmy w sobie o to coś pomiędzy życiem a śmiercią. Niech rośnie. Przeczytam również wiersz zamieszczony pod tym artykułem, który bardzo nawiązuje swoją treścią do przeczytanego tekstu, a którego tytuł brzmi Na nową drogę. Kto ziarno dobra chce siać po tej ziemi, kto bratnie serca uszlachetniać pragnie, niech się otoczy skrzydły anielskiemi i własną duszę ku dobroci nagnie. Kto chce utulić cierpiących dusz skargi, by nowa życia rozwarła się księga i by olbrzym wieków rzucił snów letargi, niech wzwyż pozbawcze blaski jutrzni sięga. Kto w nurtach życia pragnie czuć harmonię, niech wir żądz własnych zwycięsko okowa, nad rozhukane niech wznosi się tonie i iskrę ciszy w głębi duszy chowa. Bo życie to walka trosk pełna i zgrzytu, życie to droga wysłana cierniami, życie to boleść, życie to blask świtu, życie nadzieja tchnąca zawodami. W życiu zwycięży ten, kto mocą ducha zerwie ogniwa letargów łańcucha.
Przez walk życiowych huczące odmęty z ufnością płyńmy w wymarzoną dal, choć złość wre w głębiach, w słońcu lśni rozpięty sztandar idei, w mrokach kona żal. Więc sursum corda lećmy wśród zawiei, w girlandach cnoty, czynu i nadziei. A gdy będziesz w życie już wstępował progi, niechaj się wiarą uzbroi twe serce, abyś ofiarą nie padł burzy srogiej, którą ci losy gotują, morderce. I miłość bratnia niech z tobą pospołu idzie w wir życia, pełen walk mozołu. A kiedy krocząc znużony przez życie, dusza twa pada pod cierpień brzemieniem, wierz, że zwycięstwo leży w jutra świcie. Duch jaśniejący miłości promieniem niech się aniołem stanie na tej ziemi dla dusz walczących z losami czarnymi. I to pamiętaj, kto nie jest mocarnym, kto z zimnym sercem kroczy pośród ludzi, ten jest podobny tym głazom cmentarnym, prochom mogilnym, których nikt nie zbudzi. A więc bądź orłem, co błękitów sięga, skrą, której wichrów nie zgasi potęga.